I rozpoczniemy od takiej bieżącej informacji dotyczącej tego, co się stało po emisji reportażu w stacji TVN dotyczącej luki VAT-owskiej. Jesteśmy ogromnie zaskoczeni, że prokuratura w tej sprawie wyraża swoje stanowisko. Rząd i pan premier Morawiecki bardzo się zdenerwował, a temat jest rzeczywiście bardzo poważny i chcę od razu w imieniu klubu powiedzieć, że będziemy wspierali tę inicjatywę dotyczącą specjalnego posiedzenia Komisji Finansów Publicznych poświęconej właśnie luce VAT-owskiej, ale dzisiaj w imieniu koalicyjnego klubu Lewicy kierujemy konkretne zapytania do pana prokuratora krajowego dotyczące tego, jakiej co roku wartości ubezpieczeń, zabezpieczeń majątkowych i dotyczących wyłudzeń podatku od towaru i usług w latach 2014-2020 dokonywała prokuratura, jak i również rocznej liczby w tych latach prawomocnych wyroków. Bo czujemy tutaj pewną manipulację, że pan prokurator i prokuratura porównuje dane a to z okresu 3 lat w latach 17-19 do danych z lat 14-15 dwuletnich i chcielibyśmy, żeby z roku na rok było wiadomo, jakie rzeczywiście w tej sprawie prokuratura podejmowała działania. To jest oczywiście również związane z tym, co chcemy dzisiaj Państwu przedstawić, bo przecież 5 lat temu strategia zrównoważonego rozwoju, ten słynny plan Morawieckiego, on również zakładał wzrost środków finansowych, jeżeli chodzi o budżet państwa. On również zakładał wiele programów rozwojowych. Te 192 projekty planu Morawieckiego Klub Lewicy i nasi eksperci prześledzili. Jakie są tego wyniki? Za chwilę króciutko, bo nie będziemy od razu, sygnalizuję, mówić o każdym z tych 192 projektów, ale o tych głównych danych makroekonomicznych chcemy powiedzieć i nasza ocena w tej sprawie jest jednoznaczna. Ten plan został wykonany w około 30%, więc dzisiaj hucznie zapowiadany Nowy Ład, obawiamy się, że może być również takimi zapowiedziami, w związku z czym będziemy chcieli rzeczywiście podsumować plan Morawieckiego i to, co się działo w ostatnich 5 latach, ale tu bym poprosił pana Dariusza Standerskiego i panią posłankę Beatę Maciejewską, ażeby o tych szczegółach powiedzieli. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość 5 lat temu mówiło o Polsce w ruinie, nie spodziewaliśmy się, że to wcale nie jest diagnoza, ale program polityczny Mateusza Morawieckiego. Ponieważ stopa inwestycji, która miała wynosić od 20 do 25% PKB, spadła za rządów Zjednoczonej Prawicy do 17,2%. Spadła do poziomów niespotykanych w Polsce od ponad 25 lat. Polska polityka gospodarcza w tym zakresie cofnęła się do lat 90. Kiedy nie inwestuje się w infrastrukturę, kiedy nie odbudowuje się stanu, który został zastany, wtedy infrastruktura nie tylko zaczyna się starzeć, ale po prostu zaczyna jej brakować. To jest nieodpowiedzialna polityka, mimo tego, że strategia nazywała się odpowiedzialną. W 2020 roku miał być najwyższy wskaźnik inwestycji, a jest jeden z najniższych w ciągu 30 lat trzeciej RP. Jeżeli mało się inwestuje, to również mało się produkuje, ponieważ udział przemysłu, który miał rosnąć, miał być 20% i więcej, również zaczął spadać. Miała być polityka reindustrializacji, a jest polityka deindustrializacji. Miało być więcej produktów, towarów produkowanych w Polsce. To jest polityka, o której pisała znana i ceniona przez Mateusza Morawieckiego Mariana Mazzucato. Premier cytował jedną z najsłynniejszych ekonomistek na świecie, ale nie wprowadził jej programu w życie. Polska miała wstać z kolan, jeżeli chodzi o produkcję przemysłową, a produkuje się w Polsce coraz mniej. Polska staje się dalej w tym łańcuchu dostaw na samym końcu. I dalej stajemy się taśmą produkcyjną Europy, zamiast stać się tym centrum, które zapewnia produkcję tych najbardziej innowacyjnych technologii. Bo jeżeli spojrzymy na innowacyjne technologie, to udział w eksporcie tego, co jest efektem myśli naszych konstruktorów i konstruktorek, myśli naszych naukowców i naukowczyń, dalej spada. Miało być 10%, jest 8,3%. Jest z roku na rok coraz mniej. Miała być Polska Dolina Krzemowa, a jest Polska Taśma Produkcyjna. Te trzy bardzo ważne wskaźniki mówią nam, po pierwsze, gdzie jesteśmy teraz, ale mówią nam też, gdzie będziemy w przyszłości. Bo jeżeli dzisiaj się nie inwestuje, dzisiaj nie ma produkcji i nie ma innowacyjnej technologii, innowacyjnego eksportu, to nie spodziewajmy się, że w przyszłości będą pieniądze na to, żeby finansować Nowy Ład, o którym zamierza w tym miesiącu mówić Mateusz Morawiecki. Jak widzimy, po prostu nie będzie na to środków.
Tyle wskaźniki ogólne. I zapraszam panią posłankę Beatę Maciejewską, która powie o konkretnych projektach.
Dziękuję bardzo. Chciałabym się odnieść do konkretnych pomysłów premiera Morawieckiego, bo dzisiaj mamy wrażenie, że on trochę przypomina taką osobę, która przedstawia różne plany, robi pokazy slajdów, które później ktoś fotografuje i pokazuje innym, ale jeśli chodzi o realizację, to jest ona bardzo trudna, szczególnie w tych projektach, które miały stanowić bazę dla naszego rozwoju technologicznego, dla naszego dużego rozwoju także myśli naszej technologicznej. I może zacznę od drugiego z tych projektów, projekt samochodów elektrycznych. Proszę Państwa, ja przypominam, że do 2025 roku w Polsce miało jeździć 1 milion elektrycznych samochodów. To miał być jeden z podstawowych naszych dum, filarów tak naprawdę tego planu, drogi do elektromobilności, którą premier Morawiecki ogłaszał wraz z panem Tchórzewskim. Dzisiaj możemy oczywiście zobaczyć te samochody, kiedy zamkniemy oczy i włączymy naszą wyobraźnię. Wówczas taki jeden samochód, dwa albo nawet milion możemy zobaczyć w naszych głowach, w naszej wyobraźni, ale nie w rzeczywistości. Jest 0 samochodów elektrycznych, które zostały w Polsce wyprodukowane. Podobną sytuację mamy, jeśli chodzi o promy. Postawiliśmy także na rozwój przemysłu stoczniowego. Miały powstawać promy w Stoczni Szczecińskiej. Miało ich być 9. Przyjechał biskup, światła fleszów. Postawiono stępkę. W 2019 roku powołano nawet pełnomocnika do tego programu Batory. Ile dzisiaj takich promów pływa po polskich wodach, wożąc pasażerów? Żaden. Kolejna rzecz to polskie wyroby medyczne. To miał być program wspierający myśl innowacyjną, jeśli chodzi o produkty medyczne w Polsce. Przemysł medyczny dzisiaj rozwija się, ale nie dzięki Mateuszowi Morawieckiemu. I dzisiaj woła i prosi o to, żeby w tym planie, którym pan premier Morawiecki będzie pisał w zaciszu swojego gabinetu, bo przecież nikogo z nikim nie konsultuje, żeby także wsparto suwerenność lekową Polski. Ta pandemia pokazała, jak bardzo jest to dzisiaj potrzebne. Ale tutaj także, jeśli chodzi o innowacyjność, nie przedstawiliśmy niczego.
Trudno także w internecie czy gdziekolwiek znaleźć jakiekolwiek informacje na temat Narodowego Instytutu Technologicznego, wielkiej instytucji. Mi się wydaje, że na papierze Morawiecki uwielbia rzeczy wielkie. On uwielbia zapisywać te wielkie programy i one na tych kartkach dobrze wyglądają. Papier przyjmie wszystko. W rzeczywistości także tego instytutu nie ma. Rada, która w ogóle odniosła się do tego, czy ten instytut powinien powstać, powiedziała nie, nie powinien powstać. Czyli i samo zarządzanie, i sam pomysł okazał się tutaj zły. Takie są fakty. Można powiedzieć, że na slajdach Morawiecki pokazuje bajki i opowiada je Polakom. Natomiast jest odpowiedzialny za kolejne pieniądze, za ogromne fundusze, za nowy plan Marshalla i nie konsultuje tego z nami. Nie mówi nam, w jaki sposób wyobraża sobie ten rozwój Polski, tylko w zaciszu swojego gabinetu przygotowuje kolejne slajdy. Tak nie może być i tak nie powinno być. Dziękuję bardzo.
Na koniec jeszcze trzy kwestie dotyczące administracji i funkcjonowania polskiego państwa. W ocenie, żeby była jasność, i Banku Światowego, i polskiego GUS-u. To jest wskaźnik jakości stanowionego prawa. Miał być 1,3, jest 1%. Musimy zdać sobie sprawę z tego, co to oznacza. Te wszystkie szumnie zapowiadane reformy, to wszystko po prostu nie wyszło. Dzisiaj mamy do czynienia, jak mówi Bank Światowy, z ekspresem legislacyjnym. Dzisiaj mamy najkrótszy czas podejmowania ustawy od momentu projektu do jej zatwierdzenia, to jest 69 dni. Co to znaczy? To znaczy, że te ustawy nie są konsultowane, w większości to są buble. Do tego dochodził do 2019 roku Senat, który w 24 godziny załatwiał, i pan prezydent, który również w najkrótszym możliwym czasie i terminie te ustawy podpisywał. Kolejna kwestia, tak istotna dla przedsiębiorców i wynikająca również z tego pierwszego punktu i tego systemu wymiaru sprawiedliwości. Miało być poniżej 600 dni średni czas dochodzenia należności drogą sądową. W tej chwili zgodnie z danymi GUS-u to jest 685 dni. Żeby była jasność, dzisiaj suma zadłużeń kontrahentów, suma należności to jest kwota 11,5 miliarda złotych. Jeżeli o tym mówimy, to mówimy rzeczywiście o systemie gospodarczym, który miał zdecydowanie lepiej funkcjonować, a funkcjonuje zdecydowanie gorzej. I ostatnia kwestia to jest wskaźnik efektywności rządzenia. To jest właśnie Bank Światowy i to jest najlepszy dowód na to, że instytucje zewnętrzne oceniają poziom rządzenia w Polsce bardzo negatywnie. To jest kwestia jakości administracji, to jest kwestia niezależności administracji publicznej od nacisków politycznych. To są wszystkie kwestie związane z funkcjonowaniem usług publicznych. Ten wskaźnik w tym planie powinien być realizowany i powinien rosnąć, ale niestety spada, bo taka jest ocena rządów Prawa i Sprawiedliwości przez ostatnie 5 lat. Podsumowując, plan i strategia zrównoważonego rozwoju okazał się takim gospodarczym kolosem, ale niestety na glinianych nogach. Dzisiaj, mówiąc o kolejnym planie, mamy jeden jasny, prosty i czytelny wniosek. Aby mówić o nowym planie, Lewica dzisiaj żąda sprawozdania z realizacji tego planu sprzed 5 lat. Dlatego dzisiaj występujemy do pani marszałek Witek z wnioskiem o to, ażeby na najbliższym posiedzeniu Sejmu prezes Rady Ministrów przedstawił nam sprawozdanie z realizacji strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, bo o nowym ładzie można mówić dopiero jak się rozliczy stary ład i rozliczy się stary program. Dziękuję bardzo.